Okej.
Portalu Pasja Sportów Walki, Szymon Szarawara. Po walce jeszcze raz przegranej przez siebie.
Dokładnie.
Więc pierwsze pytanie, walka była mimo wszystko, można powiedzieć, że dwie, miała epizody w dwie, dwie strony.
Aha.
Czy się spodziewałeś tego już przed, przed werdyktem, że, no, że nie jest po twojej myśli, czyli że przegrałeś?
To znaczy, powiem tak, w pierwszej, w pierwszej tak naprawdę chwili gdzieś tam siadło mi oko i od, od samego początku walczyłem z dwoma Bartkami, bo taka jest prawda. Więc myślę, że i tak jak na trzy rundy przewalczone bez, bez jednego oka, to, to myślę, że jest ok. Walka była wyrównana, do samego końca szły ciosy w jedną, w drugą, w drugą stronę wymiany. Nikt się nie cofnął. Ja jestem zadowolony. Werdykt to werdykt, nie było nic tak naprawdę, co by mogło, mogło powiedzieć jednoznacznie. Więc myślę, że sprawa jest otwarta. Będą gale w Kielcach. Ja z chęcią, z chęcią Bartka zapraszam. Myślę, że dzisiaj zrobiliśmy naprawdę jedną z, jedną z fajniejszych walk. Więc kurczę, why not? Czemu nie? Czemu drugi raz tego nie powtórzyć?
Ja przez pewien moment nawet y, przeczytałem, dlaczego nie bijesz seriami. Czyli zadawałeś jeden, chciałeś chyba jednym ciosem mocniejszy może.
Nie, tak jak, tak jak mówię, od pierwszych piętnastu do dwudziestu sekund walczyłem z jednym okiem i to walczyło pół Szymka, nie ja. Dlatego mówię, w tym momencie też kończymy wywiad i zasuwamy na S O R, bo do tej pory z okiem nie jest ok. I, i tylko tyle.
Więc nie, nie przeszkadzam dalej.
Pewnie, pewnie.
Powodzenia, Szymek. Dziękuję Ci za piękną walkę, bo była bardzo dobra i, i zdrowia, przede wszystkim zdrowia.
Dziękuję ci bardzo. Super.
Mamy kciuki.
Dziękuję ci bardzo.